Wyjęci spod prawa, 26 sierpnia, ostatni weekend wakacji, Robert Dzięba i Piotr Rybczyński. Zaczynamy. A zaczynamy od tematu, który w tym tygodniu jest takim, można powiedzieć, dosyć ciekawym wątkiem, ponieważ mamy opóźnienia przy przebudowie placu zabaw przy ulicy Dubois. Wiemy o tym, że miał to być taki plac zabaw z prawdziwego zdarzenia, europejski, centralny, za 2,5 miliona złotych. Miasto chciało, żeby inwestycja zakończyła się do 9 lipca. Wykonawca poprosił, żeby to przedłużyć do końca lipca. Okazało się jednak, że to nie będzie tak, jakbyśmy chcieli i dzisiaj mają być tak naprawdę robione odbiory. Zobaczymy, jak będzie, ale co innego przykuło uwagę lokalnych samorządowców. Otóż podobno zamiast trawy, która była tam posiana, wyrósł rzepak. No jest to bardzo ciekawe, ponieważ no, zdarza się tak, chyba się trudno pomylić plac zabaw z polem uprawnym. Kto tego nie zrobił, to niech pierwszy rzuci kamieniem. Natomiast no Robercie, też się tak zdarza czasami, że masz działkę, tak, no sadzisz pomidory, wyrastają ogórki i co z tym fantem?
No właśnie, ja nie wiem, mówiąc szczerze, zrobiła się z tego jakaś dziwna afera. Zniknął materiał, który w internecie się pojawił z wiceprezydent Ewą Pełchatą, która te kwestie komentowała. To ja akurat jestem na urlopie, więc mówiąc szczerze, obserwuję te rzeczy trochę z daleka i zastanawiam się, co się dzieje, co się stało, Piotrze.
No być może należałoby wystąpić do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa o dopłaty bezpośrednie do produkcji rolnej. Byłby to ewenement, może to jest ta druga droga, druga noga, której miasto tak naprawdę poszukiwało. Natomiast dziwi jedynie to, że miasto tak poważnie do tego podchodzi. Wydaje się, że to ma być taka sztandarowa, flagowa inwestycja, a wszystko na to wskazuje, że cały czas pojawiają się nam coraz to nowe problemy i ta inwestycja nam się odwleka w czasie, ponieważ jeżeli ten plac zabaw zostanie oddany, tak jak się mówi, w październiku, w listopadzie, no to w listopadzie plac zabaw przy naszym klimacie na zewnątrz jest taką średnią atrakcją dla młodszych i dla starszych. Ja natomiast temu gorąco przedsięwzięciu kibicuję i też dziwi mnie trochę taka szybkość, ponieważ wczoraj rano, jak tą informację uzyskałem we wtorek wieczorem dotyczącą tego, że rośnie tam rzepak, no ale teraz jak najbardziej jest to chyba na czasie, bo jest to paliwo również, poza tym, że się robi olej rzepakowy, to jest to paliwo, a w obecnym kryzysie energetycznym można by było w jakiś sposób tym się posiłkować i być może ten kierunek byłby nowatorski, odkrywczy, taki, którego żaden samorząd jeszcze nie próbował realizować. A poza tym rzepak ładnie wygląda, ładnie kwitnie, ładnie pachnie. Znamy te całe wielkie pola rzepaku, które są wokół Kołobrzegu, szczególnie w okresie przesilenia wiosenno-letniego i nie widzę w tym tak naprawdę nic złego. Natomiast dziwi taka szybkość, z którą Nagle zaczęto rozkładać tam trawę z rolki, o której wcześniej nie było mowy. Jak rozumiem, jest to modyfikacja też konieczna do tego, żeby później to błoto gdzieś tam, które się pojawiało, też się nie przenosiło na tartan czy na tą powierzchnię, która została w jakiś sposób lekko utwardzona, żeby zapewnić komfort użytkownikom.
No właśnie, dlatego mówię, ja nie rozumiem, no nie z winy miasta przedłuża się ta inwestycja, to jest jak gdyby oczywiste, natomiast trzeba po prostu o tym umieć mieszkańcom powiedzieć, bo miasto nie ma wpływu na to i zdajemy sobie z tego sprawę, jak działają inwestorzy, zwłaszcza w obecnych czasach. Ja rozumiem po prostu, że, przepraszam, wykonawcę, że na wykonawcę zostanie nałożona kara umowna i to duża, po to, żeby w jakiś sposób zbilansować to, w jaki sposób działał on niezgodnie z umową. A w konsekwencji czego oczywiście, no masz rację, jesienią będzie ten plac otwarty i być może po prostu nie będzie takiej pompy, jak zaplanowało miasto, ale to takie działanie jest antywizerunkowe, no bo kto usuwa swoje materiały, które po prostu mówią o tym, jak jest. No, w internecie się mówi, że sprawą zainteresowały się media ogólnopolskie, przyjadą zobaczyć, że został zasiany rzepak w centrum miasta. Czy jest w tym coś dziwnego? No, dla mnie to po prostu tylko...
Nie zobaczą, Robercie, bo ten rzepak został już wyrwany, wycięty, przykryty trawą. Teraz nie wiem, może się z niego robi już olej z pierwszego tłoczenia na zimno. Natomiast no, tego już nie ma, bo ja chciałem zobaczyć to już w środę rano i zostało to po prostu usunięte w trybie takim wręcz po prostu błyskawicznym, ponieważ o 8 rano już kończono kłaść tam po prostu rolki z tej trawy. Jest to trochę takie jakby, nie wiem, ktoś zrobił złośliwego mema. Wiadomo, że opozycja będzie się wyzłośliwiać. Tak, zrobił złośliwego mema, który jednak w jakiś sposób będzie trafiał w sedno i nagle miasto zaczęłoby z tym walczyć. W tym momencie staje się to trochę groteskowe, trochę małostkowe. Należy przejść na tym do porządku dziennego i zakomunikować to, co powiedziałeś mieszkańcom, że słuchajcie, robimy trudną, nowatorską, skomplikowaną inwestycję, mamy ciężki okres, tak, bardzo łatwo było tam nic nie zrobić, zasiać trawę, zrobić parking, no nie było łatwo zasiać trawy, to przepraszam, zrobić na przykład parking, czy taki klasyczny plac zabaw, natomiast jeżeli coś się robi po raz pierwszy z pewnym rozmachem, to trzeba liczyć się z marginesem błędu, który może być dosyć duży i też z krytyką. I tutaj należy mieć dystans do siebie trochę większy. Takie jest moje zdanie przynajmniej.
No właśnie, bo można w tym momencie odnieść wrażenie, że ta odporność na krytykę de facto rzecz biorąc nie istnieje w Urzędzie Miasta i to jest problem.
Czyli jest jakaś tam reakcja i nagle pyk, nie ma tematu, bo z tym może się coś zdarzyć. Nie wiem, nie rozumiem tego, natomiast rozumiem, że no jest problem z wykonawcą. Poniesie on kary, on chyba przetarg wygrał, więc być może również poniesie jeszcze konsekwencje wynikające z przepisów prawa w związku z tym wszystkim, więc zobaczymy, bo nie znamy jeszcze finału tej inwestycji, tak więc no, miejmy nadzieję, że to ona niedługo zostanie zakończona, aczkolwiek no nie my na nią czekamy, tylko najmłodsi kołobrzeżanie, bo przecież my tam nie pójdziemy się bawić, nie będziemy, ale na pewno odwiedzimy.
Nie najmłodsi tylko, ponieważ ci ciut starsi również, to ma być plac zabaw, który wypełni taką lukę, bo ja kiedyś o tym mówiłem, że u nas są place zabaw dla dzieci małych, jest ich dużo, natomiast dla takich 12, 13, nawet 14-latków nie ma nic. Jest od razu przeskok na boiska, na orliki i teraz zmieniamy temat, tak, Robercie? To już wyczerpaliśmy.
I tak, ja tylko chciałem powiedzieć, że jeszcze, jeżeli mogę jeszcze jedną rzecz, obawiam się tylko prowokacji, bo obawiam się prowokacji, że na otwarcie ktoś tam naprawdę może wsadzić ze 2-3 ziarenka rzepaku i znowu wyrośnie.
No ale dobrze, prowokacji, czyli widzisz to tak, że woźniak nagle wpadnie, zobaczy, czy nikt go nie widzi, z workiem jakiegoś tam, nie wiem, rzodkiewki, pomidorów czy czegoś i rozsypie, a może to już była ta prowokacja, tak? Może to tak wyglądało.
<laughs> Nie no, nie, na razie tam mało kto może wejść, no ale to wyobraź sobie, że będzie ogólnomiejska prowokacja na wszystkich placach zabaw, ktoś posadzi warzywa i co wtedy?
No będziemy mieli ogródki warzywne zamiast jordanowskich. Zmieniamy temat. Sieć Orange. Mamy tak naprawdę problemy z zasięgiem bardzo duże. Ciężko jest się dodzwonić, ciężko jest odebrać telefon. Te rozmowy, które są, są rozłączane, brak możliwości połączenia. Sprawa nawet nie jest co tylko uciążliwa, ale zagraża bezpieczeństwu mieszkańców i turystów, ponieważ służby miejskie korzystają z sieci Orange, tak? Pani prezydent Anna Mieczkowska napisała na Facebooku właśnie Orange, we have a problem, nawiązując do Houston, że jest brak sygnału, rozłączanie rozmów, brak możliwości połączenia i nie ma takich zdecydowanych działań ze strony, napisało miasto pismo, a to jest przecież ich cyfrowy partner. W tym momencie no, Orange odpisał, że dołożymy wszelkich starań, żeby sytuacja się nie poprawiła, żeby sytuacja się poprawiła, żeby nie było gorzej. Natomiast no, taka wymiana pism na portalu społecznościowym Facebook no, nie jest, wydaje się, takim kierunkiem, miejscem do toczenia rozmów, negocjacji, trudnych rozmów pomiędzy miastem a firmą telekomunikacyjną. Tak jest, tak mi się wydaje, tak, że gdzieś to się trywializuje, a problem jest bardzo poważny. To bardziej powinno być w kancelariach prawnych rozważane, co w tej sytuacji, jaki dać może ewentualnie, nie wiem, cenzus, limit czasowy, deadline, do którego sytuacja ma się zmienić. Wiemy o tym, że miasto chce Miasto chce, nie, że starostwo chce uruchomić nowe maszty, które się znajdą na budynku starostwa, ale pamiętajmy o tym, że też wydaje się, że miasto wspierało też protesty tych osób, które nie chcą masztów, tak? Także tutaj musimy się na coś zdecydować. Te maszty, jeżeli chcemy mieć dobry zasięg internetu, rozmów w centrum, przy jeszcze naszej specyfice lokalnej, turystycznej, gdzie mamy o wiele większą, powinniśmy mieć o wiele większą przepustowość tych łącz w okresie letnim, w sezonie letnim, to musimy się zdecydować również na maszty w centrum miasta. Wydaje się, że to jest nie do pogodzenia właśnie, że maszty daleko i mamy świetny zasięg. Musimy sobie coś wybrać.
Pełna zgoda, że miasto wspierało te protesty. To jest abstrakcja w ogóle i musimy z tym żyć, więc wspieranie tego rodzaju polityki no właśnie tak się kończy. Natomiast tak, no, ja widziałem pismo, które jednak z Urzędu Miasta do Orange'a wyszło, no i widziałem też ten komunikat, który się pojawił w mediach społecznościowych i mogę powiedzieć jedną rzecz, jeżeli idzie o tę kwestię, że ja uważam, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, że to działanie wcale nie było pozbawione sensu, dlatego że takie dychotomiczne podejście do rozwiązania problemu, który no, będzie się rozbijał w tym telekomie, nie wiem jak tam będzie rozpatrzony w tym zakresie, wsparty jednak takim wystąpieniem, to nie był głupi pomysł, tylko w jakiś dziwny sposób zareagowała ta ogólnopolska sieć. No bo skoro rzecznik może od ręki sprawdzić, na jakim etapie jest problem Kołobrzegu, to wystarczy przejrzeć internet, że to jest duży problem i jak on odpisał, tutaj sobie mogę spojrzeć na to, co w tym wszystkim jest. Fizyki po prostu nie da się oszukać. Panie Wojciechu, ja panu bardzo dziękuję. Chemii też się nie da oszukać, jeszcze wielu innych rzeczy nie da się oszukać. Natomiast no, to jest po prostu pytanie, dlaczego w ten sposób to funkcjonuje, dlaczego kołobrzeżanie z waszych usług na poziomie, jaki gwarantują im umowy, korzystać nie mogą. Kurort, centrum miasta, Kołobrzeg. Tak samo robicie w Warszawie, a w Sopocie, a może w Szczecinie jest też tak samo?
Dobrze. Dobrze, przepraszam, teraz trochę szerzej to widzę po twojej wypowiedzi. Chciałbym kategorycznie odciąć się od własnego zdania wyrażonego 5 minut wcześniej, bo teraz być może dotarła do mnie informacja o tej dychotomii, o której wspomniałeś, że jednocześnie toczą się jakby dwa panele, tak? Jeden panel polega na tym, że robi się to w sposób oficjalny, kancelarie prawne, a z drugiej strony chce się w jakiś sposób to upublicznić, w tym znaczeniu, że to może wywołać kryzys, że może firma Orange do niej bardziej trafi, to taki kryzys wizerunkowy, który polega na tym, że oto jeden z bardziej znanych samorządów w Polsce, tak, bo Kołobrzeg jest znanym miastem, jeżeli chodzi o miasta tej wielkości, pisze o niewystarczającej tak naprawdę działalności firmy i o problemach, tak? I może tutaj ten kryzys wizerunkowy zadziałać w ten sposób, że firma będzie chciała to naprawić, tak? I tego się będzie obawiać właśnie, tak? Taki tego typu wystąpień ze strony prezydenta miasta, także tutaj akurat pełna zgoda.
Dlatego ja też chciałbym kategorycznie odciąć się od wypowiedzi Piotra Rybczyńskiego, z którą absolutnie się nie utożsamiam i która...
Ale tej pierwszej, bo z tą drugą to się z Piotra Rybczyńskiego się utożsamiasz.
<laughs> Nie, <laughs> śmieję się. Natomiast problem polega na tym, że odpowiedź rzecznika, który miał okazję naprawić wiele rzeczy, no nic nie wnosi do sprawy i tylko pokazuje, jak spółka Orange do tego niepoważnie podchodzi, tak? To ja może nie będę reklamował pewnych rzeczy, ja się cieszę po prostu, że ja w tej sieci nie jestem. Liczę na jak najszybsze postawienie masztu telefonii komórkowej na dachu starostwa, który przynajmniej być może częściowo, bo nie wiemy, jak bardzo ten maszt rozwiąże te nasze problemy i będzie sprawa, myślę, pod tym kątem załatwiona, wszyscy z tego skorzystamy.
O szczegóły będę pytał starosty Tomasza Tamborskiego w przyszłym tygodniu. No a Orange to nie jest jedyna firma, która świadczy usługi telekomunikacyjne, o czym firma Orange wie. Kończymy część pierwszą. I witamy Państwa w części drugiej. Zmieniamy temat. Sklep socjalny miał powstać przy ulicy Koszalińskiej bodaj w połowie 2021 roku, ponieważ konferencja prasowa w tej sprawie odbyła się pod koniec jeszcze roku 2020. I jak to jest, że sukces ma wielu ojców, a porażka jest sierotą? Otóż próbowałem się kontaktować, co dalej ze sklepem socjalnym. Kamil Barwinek odesłał mnie do kolegi, do pana Lewandowskiego, który odesłał mnie do Mikołaja Rykowskiego, prezesa Fundacji Wolne Miejsce, który w końcu udzielił mi informacji, że ten sklep jednak się nie nadaje, to miejsce się nie nadaje, pomimo tego, że ten sklep widziano, Fundacja Wolne Miejsce tam była, podpisała umowę z miastem, potem jednak stwierdzili, że się nie nadaje i że szukają nowego miejsca. A sklep miał działać od połowy 2021 roku, czyli już dobrze ponad rok. Pamiętajmy o tym, że mamy teraz kryzys ekonomiczny, społeczny, gospodarczy, który się będzie przekładał na wszelkie sfery życia publicznego i prywatnego obywateli. I w tym momencie powstanie takiego sklepu jest o wiele ważniejsze niż na przykład jest to w czasie prosperity gospodarczej, kiedy tak naprawdę marginalnie z takiego sklepu korzystają pewne osoby. Teraz tych osób by było więcej. No i co? Zapytaliśmy w Urzędzie Miasta, co i jak. No i okazało się, że Fundacja Wolne Miejsce wypowiedziała tą umowę właśnie z Urzędem Miasta. Nie wprowadzono w błąd przedstawiciele fundacji, ponieważ powiedziano mi, że fundacja szuka nowego miejsca. U ciebie na portalu przeczytałem później, że tego miejsca nie szuka, bo nie złożyła takiego pisma, wniosku, zapotrzebowania dla lokalu, a nie da się tego inaczej zrobić niż właśnie w ten sposób. Mam mieszane uczucia, ponieważ z jednej strony taki sklep jest bardzo potrzebny, niezbędny wręcz w obecnej sytuacji. A z drugiej strony, no jeżeli tak się do tego podchodzi, to nie wiem, czy to jest dobry kierunek.
Jak szukać wolnego miejsca, żeby go nie znaleźć? I to jest oto dobre pytanie. I myślę, że zaskoczyła nas wszystkich sprawa, dlatego że okazało się, że no, tak naprawdę chyba fundacja to czeka, aż miasto pokaże im nowy lokal, bo niezbędny jest ogródek w tym lokalu, czy też kawiarenka. Dla mnie, jak posłuchałem tego tłumaczenia prezesa fundacji, to ja otworzyłem oczy. No, dla mnie po prostu to jest jakaś kosmiczna w ogóle wypowiedź, że bez kawiarni nie można prowadzić sklepu dla osób biednych. Znaczy, ma to polegać, bo ta kawiarenka miała służyć, że oni przyszli i powiedzieli o swoich problemach. Ja to sobie wyobrażam tak, że przychodzi osoba, która nie ma pieniędzy na życie, po to, żeby kupić sobie, nie wiem,
Kupuje krewetki i siada.
kupuje sobie cukier, ryż, jakieś tam podstawowe takie rzeczy, podstawowe, paczkowane, 50% taniej i co ma usiąść w kawiarni, wypić herbatę, rozumiem, że darmową, po to, żeby powiedzieć o swoich problemach. No nie, no sorry, ja tego nie kupuję. No i zapaliło mi się od razu światełko, że no coś tu nie gra, no co to w ogóle za wypowiedź. Sklep miał
Jeszcze jest jeden warunek taki sine qua non, o którym też usłyszeliśmy, to, że to ma być lokal w centrum miasta.
No właśnie, abstrakcja czysta. Nie o to chodziło i od początku ja posłuchałem tych wszystkich wypowiedzi, sprawdziłem, o czym my w ogóle mówiliśmy. Po pierwsze. Po drugie, to było idealne miejsce, pokazano sobie na Facebooku zdjęcie, podpisujemy umowę, to co nieświadomie tę umowę podpisano przypadkiem,
No nie widziano, jaki lokal jest.
a okazuje się na koniec, że po prostu fundacja nie płaciła czynszu, przepraszam, nie płaciła za media, bo z czynszu była zwolniona, nie płaciła za media, nic tam nie zrobiła, nic nie wyremontowała. Nie wiem, miasto to miało wyremontować. No tam w tej umowie jest wyraźnie napisane, kto za co odpowiada. I teraz jeszcze, żeby było więcej, to ja sprawdziłem, kiedy pojawiała się pierwsza informacja na temat tego, że ten lokal się nie nadaje. No pech chciał, że ta informacja pojawiła się w marcu, kiedy wypowiadano fundacji umowę. No to coś chyba nie tak, chyba zrobiono narrację do czegoś, co nastąpiło. I to są moje bardzo poważne wątpliwości, bo one świadczą o pewnego rodzaju uczciwości wobec nas Kołobrzeżan. To jest takie robienie mnie lekko w konia, być może przypisane są do tego dobre intencje, ale ja w to nie wierzę. Ja w tej chwili w to nie wierzę, bo posłuchałem dwa razy wypowiedzi, którą Piotr przeprowadziłeś tę rozmowę i ja tego nie kupuję, po prostu mnie to nie przekonuje. Mało tego, ten sklep dzisiaj jest potrzebny Kołobrzeżanom, zwłaszcza Kołobrzeżanom w trudnej sytuacji życiowej, finansowej. Ta sytuacja jesienią będzie jeszcze trudniejsza. Widzimy, jak w tej chwili zachowują się rynki i dla Kołobrzeżan taki sklep 50% taniej byłby idealny pod ręką, ale nie będziemy go mieli, dlatego że co? No, że niezbędne jest miejsce pod kawiarenkę.
No po prostu głupota roku.
W centrum miasta.
I takie kocopoły sprzedaje się Kołobrzeżanom. Mamy w to wierzyć? No proszę Państwa, no nie, no nawinięto nam story, powiedziano nam o pięknej, wspaniałej inicjatywie. Na końcu ta cudowna, wspaniała inicjatywa zakończyła się z tym, że niestety nie będziemy jej mieli, bo co? Bo potrzebna jest kawiarenka w centrum miasta. No to Kołobrzeżanie możecie to sobie sami skomentować i odpowiedzieć, że będziemy cierpieć, bo miasto nie dało lokalu, w którym może być kawiarenka.
Na kawiarenkę. Ale jeszcze podsumowując ten wątek, ostatecznie chyba te media zostały zapłacone. Rozmawiałem w tym tygodniu z zastępcą prezydenta do spraw społecznych Iloną Grędas-Wójtowicz na ten temat i ona wskazała mi, słuchaczom i potencjalnie fundacji takie miejsce, gdzie mogłoby się ten sklep socjalny powstać. Jest to miejsce po Sezamie, które prawdopodobnie będzie niedługo ulegał likwidacji. No ale żeby cokolwiek w tym zakresie zrobić, fundacja musi tego miejsca szukać, tak? Musi złożyć do miasta oficjalne pismo, w którym będzie chciała prowadzić działalność fundacyjną w określonym miejscu i nie ma lokalu, którego potrzebuje. No i bez tego nie przeskoczymy tego. No. Zmieniamy temat. Ostatni wątek to mamy Wody Polskie. Częsty gość tak naprawdę w naszej audycji. Podejrzewam, będzie jeszcze częstszy, bo mamy tyle tak naprawdę wątków, że nie starczyłoby programu. Musielibyśmy odrębny zrobić panel wyjęci spod prawa Wody Polskie, gdzie byśmy analizowali poszczególne problemy, które mamy, na przykład komunikacyjne. My jako dziennikarze mamy bardzo dużo. Ostatnio tydzień temu, ponad tydzień temu próbowałem rozmawiać na temat powiązany poniekąd z sytuacją hydrologiczną na terenie powiatu. To się zupełnie nie da. Robercie, ale jaki panel dzisiaj, jaki wątek z tej całej wielkiej wody polskiej chcemy poruszyć?
Piękne, wspaniałe polskie wody. Naprawdę. Wody polskie specjalizują się w laniu wody. Tak. To jest podstawowa rzecz. Skąd wy w PiSie wytrzasnęliście niejaką, przepraszam, jak się ta pani nazywa, Ziółkowska-Klinkosz, ale straciłem wątek w zakresie, jak ta pani ma na imię. Przepraszam, a to jest duży błąd, więc zaraz to naprawimy, bo pisał o tym Jacek Woźniak w swoim felietonie u nas na portalu miastokołobrzeg.pl. A, Marta Ziółkowska-Klinkosz. No. Skąd ta pani się w ogóle wzięła? Ja się zastanawiam, na jakiej wyspie ją PiS znalazł, kompletnie oderwaną od rzeczywistości. Oczywiście nam Wody Polskie odpowiadają na pisma, więc będziemy dalej to sobie cytowali, tego będzie dość dużo, bo uważam, że mieszkańcom należy się odpowiedź zarówno w temacie zlewania wody, czy tam jakichś tam ścieków różnych, nawet jeżeli one są obojętne, do rowów, który biegnie do Parsęty, do wyspy na Parsęcie. To, co się stało z Odrą, pokazuje, jak działa i po co zostały te Wody Polskie. To jest sztuczny, tak sztuczny twór, że po prostu sztuczny klej przy tym to jest nic. Ale do czego dążę? Bo radny Woźniak, który nie dostał odpowiedzi, jeszcze chyba nie dostał odpowiedzi na pytanie, które zadał 200 prawie dni temu, wystosował kolejne pismo. On miał jakieś tam pytanie i wystosował pismo, podpisał się radny Rady Miasta Jacek Woźniak i wysłał to pismo, po czym dostał odpowiedź, że nie dostanie odpowiedzi, dlatego że tam ten tryb, który reguluje tę odpowiedź, jest przygotowany wyłącznie tam dla kogoś innego i tak dalej, i tak dalej. Tak więc no niestety
Zlano wodą.
No niestety nie dostanie tej odpowiedzi i to jest takie bardzo dosyć smutne, bo on napisał jako radny. I tutaj mamy bardzo fajną rzecz. W myśl przepisów obowiązującego statutu miasta Kołobrzeg. Pani Klinkosz, a jakich przepisów? Bo ten statut ma ileś artykułów, ja nie wiem jakich. Pani jest normalna?
Ale słuchaj, ja kilka razy właśnie próbowałem się kontaktować z ludźmi z Wód Polskich i uważam, tak, że ci ludzie są bystrzy jak woda w klozecie. No. Nic dodać, nic ująć.
No właśnie, to jest w ogóle ten, tu są jakieś takie rzeczy. Ja zapytałem naszą kancelarię prawną, czy radny Rady Miasta, jak się podpisuje i wysyła takiego e-maila, powinien dostać odpowiedź. Oczywiście kancelaria odpowiedziała, że tak, ze względu na to, że radny miasta jest zwykłym obywatelem. Jeżeli wysyła to ze swojego prywatnego e-maila i chce odpowiedzi, to ma obowiązek tę odpowiedź organ udzielić we właściwym terminie. Nie może stwarzać problemów, bo tak działa ustawa, która nie dzieli tego na organ, dlatego że radny nie jest organem. Organem jest Rada Miasta reprezentowana przez przewodniczącego, przy czym radny stwierdził, że się interesuje tym tematem. To jest po pierwsze. Po drugie, Woźniak złożył tę odpowiedź, zapytał jeszcze raz panią Klinkosz, bo jestem w kontakcie pod tym kątem z Jackiem Woźniakiem, dlatego że Jacek Woźniak po prostu był osobą, która rozpoczęła temat związany z Budzistowem i z odprowadzaniem wody do rowu. Więc napisał tym razem jako zwykły obywatel to pismo. Jaką dostał odpowiedź? A mianowicie został poproszony radny Jacek Woźniak, żeby przekazał, w jakim trybie on w ogóle występuje.
No to moje pytanie jest, to co? To obywatel ma udowodnić w jakim trybie? Pytam Wody Polskie, Wody Polskie odpowiadają. Ja na miejscu Jacka Woźniaka oddałbym sprawę do prokuratury pani Ziółkowskiej-Klinkosz i tylko tyle. Pani Ziółkowska-Klinkosz już zasłużyła na taki jeden przypadek, bo
Tryb dostępu do informacji publicznej zwykły, tak? No i tylko tyle.
nie odpowiada w terminie na pismo i to już prokuratura powinna była zbadać, jak ta pani pracuje. Ta pani powinna zostać zwolniona w trybie natychmiastowym. Takie jest moje zdanie, a za pozostałe rzeczy, które być może ma na sumieniu, to jeszcze będziemy sobie sprawdzali. Też powinna sprawa zostać moim zdaniem skierowana do prokuratury, aby wyjaśnić wszystkie te wątki i kto na co miał wpływ, łącznie z tą łachą, która powstaje na rzece, która w tej chwili moim zdaniem stwarza zagrożenie powodziowe i te wszystkie rzeczy, te wszystkie śmieszne rzeczy nam zagrażają. Ja się zastanowię, czy ja nie złożę tego zawiadomienia do prokuratury. Tylko wrócę sobie z urlopu, zerknę jeszcze, jak ta sprawa kończy się korespondencją, bo taka korespondencja cały czas do nas napływa. Zawiadomiliśmy też Inspektorat Ochrony Środowiska, zobaczymy, jaką dostaniemy odpowiedź w sprawie tych wszystkich rzeczy, które trafiają. Inspektorat Ochrony Środowiska będziemy sprawdzali pod kątem tego, że napisano w odpowiedzi, to jest też taka ciekawostka, że ta woda do Parsęty była zlewana tylko raz z placu budowy. No ale przecież świadkowie mówią, że widzieli to wielokrotnie. Między innymi Jacek Woźniak, który przesłał mi kilka zdjęć tych przypadków zlewania tej wody. To moje pytanie brzmi, to doszło do poświadczenia nieprawdy w tych dokumentach? Nie sprawdzili urzędnicy, czy było inaczej? Przecież o tym wszystkim mówił reportaż w telewizji rządowej. To jak to jest? No to nie sprawdzono tego, to urzędników już nie obowiązuje dążenie do prawdy? A prokuratura co sprawdzała w tym momencie? Panowie i panie prokuratorzy, co sprawdzaliście? Zerknęliście, o czym pisały media? Nie? O, no to niedobrze. To znaczy, że ktoś chyba nierzetelnie podchodził do swoich obowiązków, a w takim przypadku są na to odpowiednie paragrafy. Można sobie przejrzeć kodeks karny i zobaczyć. I tak się zastanawiam właśnie, czy tego w ten sposób nie zrobić, bo moim zdaniem tam coś jest nie tak. Ale czekam na odpowiedzi. My zadaliśmy sporo odpowiedzi. Bardzo mi się podoba. Będziemy pisali odpowiedzi z Urzędu Gminy. Dziękuję za odpowiedź z Urzędu Gminy, gdzie przekazano mi w pełni informację, czyli można. O, i tu jest przykład. Dziennikarz pyta, dostaje odpowiedzi, te odpowiedzi są pełne, są załączone pisma, bardzo szybka ta odpowiedź przychodzi. Poinformujemy też, bo czytelnicy na to zasługują, przekażemy, jak to wygląda. Tak więc no, ja jestem zdegustowany tym, w jaki sposób, czy radny, czy my musimy się prosić, że dostać w miarę sensowne odpowiedzi. A gdy zadajemy pytania, to też nie dostajemy pełnej odpowiedzi, bo po co? I siedzi sobie taka pani Klinkosz w gabinecie, dostaje pewnie ogromne pieniądze i co? No i to, no właśnie to mamy. To jest to tanie, wspaniałe, super ekstra przez fachowców zarządzane państwo Prawa i Sprawiedliwości. Nie, nie, to ja dziękuję za takie państwo.
Uświadczenie nieprawdy to przestępstwo urzędnicze i jeżeli są tego ku temu przesłanki, to należy to dokładnie sprawdzić. Natomiast wydaje się, że no jeżeli w jakim trybie, no to Wody Polskie to jest instytucja rządowa Prawa i Sprawiedliwości, no w trybie Jarosława Kaczyńskiego, ja bez żadnego trybu, tak? Pamiętamy wystąpienie Jarosława Kaczyńskiego w Sejmie. To jedna rzecz mi się
Jest zwykły poseł, jest zwykły obywatel, to tak to działa.
Tak. Jedna rzecz mi się jeszcze nasuwa na sam koniec, ponieważ nasz czas antenowy dobiega końca, że niektórzy urzędnicy, zwłaszcza szczebla rządowego, oderwali się kompletnie od rzeczywistości. Co jest podstawą ich służyć, tak? Służyć. Oni tak naprawdę nie produkują, nie robią niczego. My płacimy podatki, my ich utrzymujemy, my płacimy im pensje i do czegoś oni są zobowiązani. Koniec naszej audycji na dzisiaj. To była ostatnia chyba już sierpniowa audycja. Robert Zięba
I Piotr Rybczyński, dziękujemy za spotkanie. Zapraszamy oczywiście w przyszłym tygodniu.